Wszystko jest dla humoru. Wierzcie, wszystko co powiemy też z humorem i miłej zabawy przy video. Do zobaczenia.
Widać się
Ty w ogóle, ej, Wiktor. Wiesz, co my musimy kiedyś zrobić?
Nie, ale zaraz mi powiesz, nie?
No.
No.
Musimy sobie, ja będę musiał cię nagrywać ciągle, jak gramy, jak ty mi psujesz psychę, nie?
Nie.
I potem postować to na YouTube'a, chłopie.
Możemy się dogadać tak. Na OnlyFans za 10 zł. Okej? To będzie dobry plan, okej?
Spoko.
Ja potrzebuję coś zarobić. Robimy to. Mnie trzeba długo przekonywać.
<laughs> Ty no, w sumie, ej, to by było nie było, to by nie było głupie.
Cześć, wróciłem.
Siekiera!
Masz.
Daj spodnie.
Zaraz.
Daj spodnie.
A co ty jesteś gejem, bo patrzysz pod spodniami?
No.
Geju, nie dam się.
Dzięki.
Wypieprzaj. Daleko na kondoli młoda para się kłóci, czy już do domu czas wrócić. Mówię ci tak. Chciałbym zostać, wielu mi zazdrości, że mam cię. A nie. Ona są twoje.
O, patrzy na mnie ta fajna, a dla mnie masz downa.
Aha.
Downu czy downa, jak się ustawia mikrofon. <laughs> Watermelon.
Ale tylko 3. A nie, 4. Ile kosztuje łóżko?
Kosztuje? Nie wiem, chyba za darmo jest. Nie, łóżko kosztuje tak około z 2000 zł.
Nie. Ale takie wygodne, nie?
No.
Ma głupia. Wieśmą to jest mała pani od matematyki. Teraz. Nie mam wełny jednej.
Kebaba może?
Zabijemy. Idę tam. Czarnuchu. Przestań. Przestań mnie gonić, czarnuchu. Sorry, YouTube is idiot. Is idiot.
A, nie masz down.
Słuchamy, nie oceniamy. Jestem gejem.
A jeb się.
Nie wiem, daleko od ciebie na pewno. Jestem na 8. stronie mojego
A teraz jesteś na...
penisa.
Kolejny creeper.
Podać ci mój adres?
Powiedz. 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 Powiedz to. No powiedz.
Podać ci mój adres?
Nie, dzięki, mam swój.
Spoko.
Zombie jak mi goni. On umie chodzić po schodach. Ugh! Ale on jest czarny, jednak nie umie. Uciekam?
A może kebaba?
A, jakiś pedofil.
A może kebaba?
A może nie. Obróć się.
O.
Dobra, on jest jednak debilem gorszym niż ja.
O.
Zabiłem!
Nie, ja.
Zamknij się, nie psuj marzeń.
Zamknij łeb.
W sumie nie ma wrogów. Ile to będziesz musiał tego wycinać? Przynajmniej 10 godzin montażu, na spokojnie. Nie martw się.
Przynajmniej 10 godzin z 10 minut będę musiał wycinać.
No, nie martw się. Spokojnie. Do bazy! Gombao 3 3.
O.
O, to jest... <laughs> Brawo, mi to.
Ja sobie tak jadłem ciastko i widzę, jak zginiesz i tam sobie po prostu łup. I pada woda, oddaj. O, ukradł mi wodę.
A on mnie goni. Pedofil mnie goni. <laughs> A! O kurde. Water.
Moja woda.
Kurde.
Niedobry jesteś.
Wiem, jak piesek. Łap, łap.
Do okna życia cię wezmę.
No, lubię tam być. Byłem już tam 10 razy. Przez rok. Sorry, przez miesiąc. Bo! Water skill! A zapomniałem, że nie mam wody.
Ja chyba jedno.
Kurde, nie wiem, gdzie jestem w dupie. No! To jest jakieś inne.
Skocz jeszcze raz.
Ja chcę się... Jeszcze raz?
Pada Wiktor. To nie pada. Nie pada deszczem, pada Wiktorem.
I water skill. O, moja woda. Wodę mi ogólnie zabrali, tak rzecz biorąc. O, jedno HP mam. A.
Dobra, nagrywajcie to, dzieci. Hu.
Czekaj.
Puszczam zielone, zielone trzy, stawiam na siebie, nie stawiam na kwit.
No.
Dzwonią mi ludzie, co chcieli odebrać ją. Daję im zielone, zielone gekon sos. Mój syn kameleon, co? Trelo.
Jak ja ci to kiedyś wyślę, nie?
Jo, jo.
Zamknij łeb. Zamknij się.
Uff.
Zamknij się. Jak ja ci to kiedyś wyślę, nie? To ja mam właśnie włączoną kamerę. To chłopie, ty się tak posrasz ze śmiechu. Przestań robić kutasa.
Ale ja robię tego. To jest mój mikrofon. Ja robię koncert.
To czekaj, to musisz tak zrobić. Weź sobie patyka. Masz? Weź sobie jednego patyka i trzymaj go po prostu.
Ja po prostu muszę się zabudować, bo dzieci mi biją ogólnie. Jaką by tu piosenkę zaśpiewać? O.
<clears throat> Demotyzacja. Dzień dobry.
Nie, odpaliona.
Demotyzacja, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra, albo mam plan.
Mam plan i zrobię go sam.
Cicho. Jestem tego pewny. Głębi duszy o tym.
Czy o tym wiem, gdzieś na szczycie góry.
Zamknij się. Ja śpiewam, nie ty.
Wszyscy razem spotkamy się.
Ale serio.
W kiepskim świecie, kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, chyba dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest draka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepskich życie, kiepski świat.
Golden Lesbig... Goldenowe te spodnie. Protection Projekt Protection 1 1 Portal.
Coś ty znalazł? Spoko.
I mam marchewki, zjem sobie jedną bogina.
No dawaj, psuj mi psychę. Dawaj. Droga wolna.
Powiem ci jedno. O, mam portal w ogóle zrobiony. Jak ci powiem. W sensie nie mam. Jeden blok mi brakuje. No. Dobra, opowiem ci żart.
No.
Chcę włączyć, okej? Gdzieś daleko na gondoli młoda para się pierci, czy do domu już czas wrócić.
<coughs>
Maszerują komandosi równo, czasem któryś wdepnie w błoto, ale nikt się nie martwi o to. Na polanę wpadli zbóje po kolanie, mieli chłód miecze. Takie było średniowiecze.
Mhm.
Na kamieniu leży glista i on mówi, że ją głowa,
Głowa.
bo to strefa atomowa. Leci bocian ponad lasem i wymachuje swym ogonem, bo zobaczył właśnie żona. Ale nie chluja.
Dziękujemy wam za oglądanie wideo do końca i widzimy się w następnym video za miesiąc. Pa, pa.